Ach!
Pierwsza klasa.
To był zwykły dzień. O, dwóch wypocuchów. I ja też wypocuch.
To był
Ach.
Aha.
Ach. Dobra, rozstrzeliwujemy każdego.
Okej.
Robimy cosplay Uju, czy jakichś tam innych tych takich złych, co strzelają do każdego.
Galwaxa?
Ta może być, nie wiem co to. Chodzi mi o to, żeby strzelać do każdego. <laughs>
Nie ma problemu.
Coś czuję, że zginiemy od razu od SCP-ka. <laughs>
Może.
Ale ja jeszcze amunicję sobie wezmę. No, także taki cosplay idzie od razu w tango. Zabijam SCP, jest piesek!
O no.
Na drugim checkpoincie. W sensie jestem na jednym checkpoincie i biegnę po prostu na entrancie teraz. Ale kamper. No i co? I Dawid jest wypocony, a przed chwilą gadał, że... W sensie w poprzedniej rundzie, nie wiem, czy to jest inny odcinek, ale tego, ale też jest wypocony, no, a Dawid gadał, że Badnikaro jest wypocony, no nieźle. No i nikogo nie zestrzeliłem, kurczę. No, szkoda, że adrenalinki nie miałem, jakbym miał, to była może inna para kaloszy. Wydaje mi się, żebym je chyba nie dogonił, a przynajmniej bym przedłużył swe męki. Tak by było.
Siema.
O!
Actually, weź Quicka zabij, bo ja chcę z tobą gadać.
Jak to jest? Wychodzi na to, że jest... Nie, Kinga chciałem powiedzieć, ale nie wiem kto jest, czekaj. Mikulia też nie. Kto jest na serwerze? Tajemniczy? Nie, też nie. Sandwich jest!
Na ratunku! Ratuj! Kurwa!
No nie pykło coś sandwich.
Już?
A to ty, AB! Ja myślałem, że sandwich. Dobra, bo sandwich bił na serwer.
SCPSL kanale.
Bo mi tajemniczy mówi, idź kogoś zabij, żeby ten, żeby... A, szkoda gadać. No ja wiem, kurde, chujowa runda. W sensie, poszedłem kogoś zabić, tak żebym mógł pogadać z tajemniczym, że czemu jestem taki ogromny. No, kurde, ile dostałem to strzał i chuj.
No cóż, czasem tak bywa.
Widziałam Kingę twoją, jest na schodach.
Wiem.
<laughs> Widziałem Kingę twoją. Aj, Mikulia, złe teksty. Czy Mikulia sugeruje, że Kinga jest własnością Quicka? Dziwne. Dziwne bardzo. Będziesz się mógł zemścić na Dawidzie ogólnie, że tego, że ci nie pomógł, o. I na tajemniczym a nie, na tajemniczym nie, bo NTF-ami będziemy, kurczę.
Jesteś kinia. Mikrofon, nic ci nie zepsułem.
Mam.
Prawym przyciskiem na głośnik.
Właśnie widzę, no.
Właściwości na twoim mikrofonie.
Ale nie wiem, gdzie są.
I tam sobie podgłaśniasz poziom.
Nie włączyło się, ale bullshit. O, siema.
<laughs>
No zabolało.
A gdzie są cukierki? O kurde, zabiłeś mnie
Przypominam, że Dawid mówił, że Badnikaro był wypocony w poprzedniej rundzie.
Ten, w sekundę zabiliśmy szkieleta.
Nie.
No tak, no bo ja, no bo co, no ja poszedłem po prostu ten, do was, bo tajemniczy mi mówi, żebym poszedł kogoś zabić, żeby mógł ze mną rozmawiać po prostu, bo coś się zepsuło i popatrz sobie na kanale SL, jaki duży byłem. Miałem z nim pogadać, miałem z nim ogarnąć, co się stało, kto mnie tak zamienił i ten, a wy mnie rozstrzeliście pół sekundy.
Nie wiedziałem.
Poszedłem tylko na chwilę, żeby kogoś zabić, żeby mieć jakieś ciało.
Za nisko, nie?
Ale PvP.
What the fuck?
Dawid nie ogarnia w ogóle, co się dzieje. Dopiero.
Wow.
Boże. No szkoda, że go praktycznie w ogóle nie obił.
Czemu on nie dostał tym flashem?
Dobre pytanie.
Flash leżał obok niego, a on sobie na chillu podnosi itemy i nic nie dostał nawet.
W sensie Badnikaro, bo akurat nie obserwowałem.
No, Badnikaro.
A on nie rzucił tego flesza?
Narzucił tego flesza i stał obok niego.
No ale nie dostajesz od swojego flesza.
Jak to nie?
No nie!
Dostajesz.
Nie!
Oczywiście, że tak.
No nie!
Możesz dostać od swojego flesza.
Nie!
Bullshit.
O kurde.
Oczywiście, że możesz dostać od swojego flesza.
Nie, chyba nie.
Okej, nikt się nie odzywa.
Sprawdźmy to.
Spytamy się znawca.
Mi się wydaje, że nie, właśnie, musimy się spytać takiego Badnikaro, no, to on będzie wiedział.
No, Badnikaro wszystko wie.
Chciałbym.
Zamknął mi teraz drzwi przed pieskiem, żeby nie pożarł na jego oczach. No kurde, czerpał z tego satysfakcję. Jestem pewna.
Ciekawe, czy ma radio Badnikaro, ale obstawiam, że nie.
No, na pewno nie.
No.
Co ty, slota?
<laughs> Nie, no szkoda slota, co ty. Badnikaro, masz radio? Wątpię w to, ale... Nie, nie masz, dobrze, to nie.
Tak,
Nie ma!
Stój, stój, stój.
No, stoję.
No to no, chodź.
Ej, Klapek, bo ty powinieneś wiedzieć, dostaje się od twojego flesza?
Najedź. Dobra, słuchaj.
Można dostać flesza. Kurde, nie trzymaj tego radia, bo coś na siebie!
Co jest? A, dobra.
Klapek, można dostać od swojego flesza? Nie wiem.
Wow. Dziękuję. No cóż, to trzeba zdobyć flesza.
Ważne informacje od jednego z gry.
Jednego z gry w ogóle. Eybi też pijany dzisiaj.
Dobra, wypocuchu, chodź.
Dobra, ja idę.
Kolejny wypocuch, nawet kartę nie umiesz otworzyć. O, co to?
What the fuck?
A, piankowy potwór. Nie wiem, czy to D nie jest klasa.
Może być.
No, jak tam się napierdzielali. Dobra, niech sobie poradzą sobie, wierzę w to. Jestem pewny, że na specu nas nie podsłuchują, nie mówią co za debile.
Nie.
No, na pewno. O, tak, tam idź. <laughs>
Tak, tam.
Dobra, jaką tu masz rangę? Gównianą, okej.
No, zresztą twoje, lol.
No i co w związku z tym?
Nie
Zmarnowałeś więcej życia, a wy... O!
O!
Piniata! <laughs> Czy to nie jestem ja? O, to jestem ja!
<laughs> Wow.
O. Otwórz. Otwórz.
A jak nie otworzę?
No to cię zastrzelę.
Nie mogę.
No, musi się dokonać, no. <laughs> Powiedziałem, że zastrzelę, jak nie otworzysz. Dobra, trzeba się strzec przed wielkim, potężnym Not Dawidem, który się nie poci.
O.
I w ogóle nie wypomina Badnikaro, że się poci.
Nie, nie, nie. O, a to jest otwarte? O!
Halo, Dawid! Halo! O!
Tam jedzie.
Nie wiem. Słyszałem strzały. Słyszę więcej strzałów. Na 12?
Widzę piesek, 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 piesek tu stoi i się ukrył w tym głównie.
Smacznego.
Dzięki. Dawid kampi przed tobą.
Ucieka. Na chmurze go jeszcze widziałem. Kurwa.
Gdzieś tu jest.
Jo pierdolę!
Co ty robisz?
Nie widziałem cię, sorry.
No nie widziałem cię, kurde, tylko my tu byliśmy.
Jasne, jasne, TF, TF.
No, chyba zdrajca, chyba zdrajca.
Panie Karo, można dostać od własnego flesza?
Z tego co wiem można, jak jest Friendly Fire włączone.
No to.
Co jest? Czemu dostałem obrażenia?
No ja też dostałem w ogóle.
Żyjesz?
Ucieka, ucieka.
Jak strzelacie, proszę.
Ja pierdzielę, nic nie trafiłem. Gówno, znowu my idziemy tutaj.
Ale ci tam wleciał, co?
Ej! Wróć, Dawid!
Ale gonit.
O, nie uciekniem daleko.
Pure gameplay. Gonimy go. No, póki mu tarcza nie zejdzie, to raczej nie... Fu, nie wejdzie z powrotem, to raczej nie wbije. Szkoda, że adrenalinki nie mam.
Jaki masz pomysł?
Powinniśmy go flankować, ale chyba już trochę za późno na to. O, idzie już entrance'em.
O!
Ale żarówkę rzucił AB.
Fajnie, co tam, Quick?
Siema.
A siema.
Widzisz, jaką żarówkę rzucił AB?
No, fajna, fajna.
Dojebano, nie? Bo zamknięty z Dawidem Jaszczurem.
Dojebana. O, chyba się udało.
O, zabiłem go.
A jednak nie. O, udało się, nice.
No ale to zajebista była żarówa, nie?
No dojebana, będę szczerym.
No.
Ale liczy!
I Eybi, dlaczego umarłeś tak szybko? Się w ogóle nie odzywałeś.
No czemu umarłem? No bo w sekundę praktycznie mi salwę wyjebali.
No, Kielisiu, no i ty też, no.
No nie z kielisiu, bo...
Kurde.
Małem na tego SCP.
A, mamy HC. Idziemy do HC, czemu nie? Siup, IT, to ja. O, ucieczka. Zobaczę, czy nie ma apteczki. Oczywiście, że nie ma. Kto to? To Kinga? Dzień dobry.
O, siema.
Co tam?
A nic, możesz włączyć.
Aaaa! Włączyłem. Co tam? Ale się świeci karta jak psy jajca. No.
Tak.
Co tam, Kinga? Ale masz długie łapsko. Boże, święty Kinga.
Dziękuję.
Nie ma problemu. Ogólnie to powinniśmy...
Sama wyhodowałam.
Okej. To mogliby powiedzieć twoi rodzice.
Nie.
Ty nie mogłaś wyhodować tego.
To byłam ja sama.
Okej, powalone. Ale dobrze, no spoko, szanuję.
Dziękuję.
Jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna. Jeszcze jedna, patrz i patrz, będzie czarna karta, najlepsza. Mówię ci, to jest tutorial.
Let's go.
No. Ale masz w ogóle ganiaka fajnego, a ja mam jakieś głupie ciuchy pomarańczowe.
A no, ja jestem facetem w czerni.
A jestem facetem w pomarańczowym.
Nie będę kłamać akurat.
SCP? O kurwa, co jest? Eybi? Jesteś gigantyczny. I jesteś w teksturach i co się dzieje? Pomocy. I nie słyszę, jak mówisz, jeżeli mówisz.
Nie jest.
Ajajaj, znowu jestem gigantyczny.
Tak, jesteś tak...
Nie, u mnie nie jest.
U mnie jesteś normalnie gigantyczny, masz nogi w ziemi i no jesteś większy po prostu niż drzwi, o wiele.
U mnie trzyma lampę.
Czekaj, screena zrobię.
No już pewnie tak samo jak ten, jak u Quicka.
No. Ciekawe, czy hitbox u mnie się wydłuża, ale chyba tak, bo patrzę się na twoją głowę na górze i normalnie widzę twój nick, więc podejrzewam, że mogę cię łatwo załatwić. Szkoda, że broni nie miałem, żeby przetestować. Ajaj, dobra, to chodźmy.
No szkoda, szkoda.
No to chodź do zbrojowni, bo mam o piątkę.
Ta lampa to jest za latarkę?
No dobra, dobra.
Czekaj. Tutaj, tutaj. Ta lampa to jest za latarkę, tylko że chyba latarkę też można zdobyć.
A.
Normalnie, jak się chyba wrzuci do ulepszary. O, PC, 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 PC.
No tutaj chyba... A, jest tu karta. Dobra, biorę. Dobra, dobra, mam kartę.
Wow.
Eee!
<laughs> Nie udało się tak, jak chciałem, zamknąłem się sam, co tam u was?
O wow, pa!
Papa, papa Kinga. O, jeszcze SCP.
Nie wyszło.
Dzięki, IMIRR, zabiłeś nas. <laughs>
A, spoko. I tak już Łazarz szedł, więc pewnie by się przemienił.
Ja nie wiem. A ja pomogłem Banikowi, czuję się z tym źle.
O, hejka Quick. Hejka Quick!
No, siema.
Co tam u ciebie?
Teraz jest taki większy po prostu. Czekaj, chciałbym zobaczyć go z perspektywy third persona.
O,
Czy jak Abe jest szkieletem, to jest duży.
O, nie wiem, co zrobić.
Chodź, chodź!
Serio u ciebie nie był taki duży? U mnie był taki...
Śmieszy mnie to, jak eybi mnie udaje. A co mówiłeś, IMIRR? Sorry, zagłuszyłam się.
Czekaj, bo dostałem flesza na specu, powiedz coś.
No.
O, dobra. Tego... Czy u ciebie serio tego, kurczę, Abe nie był taki duży?
Muszę uciekać,
No.
Ja pierdzielę, u mnie był takim gigantem.
O, myślałem, że to zadziała, to chciałem się pobawić.
uważaj, uważaj, uważaj. Gonił mnie AB, który był Kingą i krzyczał na grafik.
Znowu jest szkieletem?
O kurde! Ej, który był Kingą.
Czemu karta graficzna?
Eybi, który był Kingą.
Ej, ale swojej dziewczynie tak nie uciekasz przed dziewczyną? Co jest?
No słuchaj, <laughs> chcieli mnie zabić, nie?
No cóż, takie życie.
O jest.
Chyba nie uda im się zbytnio. Jeszcze Mikulia.
No, jest tak, jak się tobie.
A, Mikulia tu jest. Co ma za efekt coli?
O,
Co to jest za efekt? Chyba coli.
Ej, umrze. Proszę, niech umrze, proszę. No nie. Odpuścił sobie.
No kurde, no i przyszedł do mnie.
Ładnie Karo na chyba dwóch kolach? Ta, to chyba dwie kole są. No, szkielet to nie ma fizycznej możliwości, żeby mu coś zrobić. A Mongo w sumie też. Tak naprawdę jedyne, co może coś zrobić Badnikara aktualnie, to jego ból.
Czy tylko u mnie wicher jest z lateksu?
No.
No tak, Łazarz tu jest,
nie, po co? Idziemy sobie.
To jest efekt z
zamknijcie.
Nie, bo to jest cukierek, wiesz?
cukierka, ale chyba się zbagował.
Okej.
Śmieszne.
Już chyba nie powinien mieć tego efektu.
Nie wiem, idę przez to, może wyjdę.
To jest ta rura, że jak skoczysz do kogoś, no to...
Na razie.
No tak, tylko
Ajajaj.
No dobra.
że już mu się skończył chyba ten efekt.
Wypierdzielę się, wypierdzielę się.
Nie, ale miałam shift.
Okej. Kurwa, jeszcze żyje.
Wier, ty miałeś jeszcze ten efekt tej rury?
Nie, nie miałem już.
A, no to się zbagowało faktycznie, bo u nas ciągle byłeś w tym kolorze.
Mongo, idź.
A, what the fuck.
No, ale coś się baguje, na przykład AB'ego teraz widziałem, jak szkieletem był, to był gigantyczny u mnie. Taki gigantyczny, że był 2 razy czy 3 razy większy niż drzwi, no.
Kurwa, Mongo, ty mi rozwalisz pół mapy, naprawdę pół rundy, ja już amunicji na
Znowu się zbagował, jak tak wysyłał zdjęcie.
Ale na przykład Kinga już tak nie miała. Tylko ja tak miałem, no.
What the fuck?
Gra działa.
Bez kitu. A najlepsze jest to, że chyba hitboxy u mnie były tego większe, bo jak patrzyłem się na jego głowę, jakby tam, wiesz, z tej perspektywy, u której u mnie był większy, no to normalnie jego nick się pojawia, więc podejrzewam, żebym go trafiał w głowę tam na samej górze.
Najwyższa pora nowy komputer kupić.
Także pozdro. To nawet nie wizualnie, tylko hitboxowo też.
No to nieźle.
Dobra gierka, a co? Ale ma łapska.
Trochę go obiłem.
A, czyli
A, czyli jeszcze kolejną kolę będzie robił.
Był chociaż.
Patrzcie, Badnikaro robi kolejną kolę.
Ale Mikulia wyminęła, widzieliście to? Oni akurat przychodzili koło niej.
No Mikulia, no wiesz, no kurczę.
No.
W czepku urodzona czy coś.
O, siema.
Dobra, jestem kapitanem.
Ej, Imir, robimy nasz ten?
Kapitańskie rozkazy to skuć Mikulię!
Dobra.
Ej,
Imir, mam
I zabić
Imir, a co oznaczało te w czapku rodzony, bo nie pamiętam.
propozycję. Może robimy nasz plan z poprzedniej rundy. Z poprzedniej, poprzedniej.
No w sensie to takie, że wiesz, że ma dużego farta.
A.
No. W czepku czy jakoś tak się mówi.
W czepku urodzony?
No. No tak, ty możesz nie pamiętać, to się tłumaczy Kinga.
No, ja Szwedka.
No weź jakieś powiedzenie po szwedzku, dawaj.
O, to fuck.
To jest powiedzenie pojebane.
<laughs> No nieźle.
Tak gadacie?
Good moron.
Jak? Jeszcze raz.
Good moron.
No brzmi, jakbyś mnie obrażała
No nieźle.
Dobry moron.
po angielsku.
<laughs> Tak.
Trochę tak, no.
Tylko...
Nie, to znaczy dzień dobry.
<laughs> Serio?
Tak.
Ale śmieszny język.
Good moron, good moron.
Pisze się Morgon, ale mówi się moron.
Ta, wymyślasz, wymyślasz, ale wymyśla, nie?
O, to prawda, powiedziałam tak, żeby cię zwyzywać.
Pojebane. Pewnie w Polsce mieszkasz i udajesz po prostu.
Tak.
No, a Quick tak naprawdę nie leci do ciebie, tylko po prostu <laughs> sobie dla beki tam leci.
I wish.
Ale beka.
No, dosłownie.
O, chcecie mikrohida? Kinga, słyszałem, że jesteś kandydatką na mikrohida, proszę bardzo. No dawaj.
Nie, ja nie pamiętam, jak się w tę grę gra.
Ej, no nie, nie biorę.
No dobra, Dawid, chodźmy po cuchu.
Ja w ogóle nie grałam od chyba miesiąca.
Bierz mikrohida.
Dobra.
Cokolwiek.
No to trzeba
Fortnite'a raz grałam. Tego nowego, starego.
poczekaj. Dobra, pod ścianę, Kinga. Chodź, pod ścianę.
I zdobyłam pierwsza gra od wielu miesięcy i
Oddaj kartę, chodź Kinga, dobra, mam pomysł.
Nie ma karty.
Oddaj kartę, Kinga, oddaj kartę.
zdobyłam koronkę.
Oddaj kartę. Oddaj kartę. I wchodź do środka.
No trzymaj.
Wchodź do środka.
Ej.
O, Badnikaro.
Nie, mama mi puka do drzwi. Co chcesz, mama?
O.
Badnikaro jest na trzech kolach chyba.
Siema.
Na ilu kolach jesteś?
Obecnie jestem w trakcie umierania od 4 koli naraz.
To masz apteczkę.
Gdzie? O, gdzie trzymaj adrenalinę.
Położyłem, no między drzwiami.
Dzięki, dzięki.
Wow.
No way.
Mam adrenalinę.
No daj mi kartę, no. O, daj no.
Poproś. Poproś. Powiedz, że nie zagrasz w Fortnite'a.
Wow. Będę grać w Fortnite, jak tylko Quick zaktualizuje, ale nie ma...
Gdzie jest przepaść? Dobra, chodź, chodź. Kinga, chodź, oddam ci kartę.
Co?
Trzymaj.
<laughs> Okej. Gdzie?
No, w przepaści jest.
Kartę. No.
Karta jest na dole, już nie mogę ci jej oddać.
Wow. A, no tak.
To oddaj mi swoją.
No, dobra, masz tutaj.
O kurde, a bo...
Wszystkich zjadłeś? O kurde, cześć! Ja pierdzielę.
Cześć.
Siema.
Kinga przeżyła bez kar.
Wiem, no.
Ja tylko widziałem tego Eybiego biegnącego gigantycznego u mnie.
Gdzie jest wyjście z tej placówki?
Ja pierdzielę.
O, może ten.
No takie szkielet u mnie normalnie wygląda.
No tak, u Kingi też, ale u mnie normalnie, znaczy jeżeli mówimy o tym first personie, no to u mnie też wygląda normalnie.
Nie, nie, u first personie nie właśnie, jak patrzę.
No tak, no u Kingi też. U Kingi też wygląda normalnie, ale u mnie to jest gigantyczna, w poprzedniej rundzie podobno też u niektórych był. Także nie wiem.
Ciekawe.
To dziwne bardzo. Tajemniczy też miał tego buga, że widział Eybiego normalnie, że jest taki duży.
Ja już mam.
A ja nie mam.
Bye. Mongo, nie!
Prawie się udało Kinga.
Ale mi jumpscare'a zrobił.
Szkoda, że nie było okazji w sumie do postrzelania. Znaczy było, ale w sumie stwierdziłem, że bez sensu, bo i tak nie ubija armora.
Najgorzej.
Więc jakby szkoda ammo, a tak to... Nie no, w sumie nikt nie podniesie. Chyba że z łazerowego bucie. Dobra, to eybi nie ma szans. No eybi ma skill issue teraz w tym momencie.
Przerąbane.
No skill issue, no proste.
Nie ma bardzo mnie dogonić.
No, nie dogonić.
AB Nubek, AB Nubek.
Nie wierzę, Amongo, zginąłeś tam? O kurczę.
Ej, dobrze, że to
Było za mną mnie gonić, Amongo.
Dobrze, że to włączyłem. Dobrze ci na Amongo.
W ogóle nie jest spocony.
Nie, tam.
Jeśli mi go nie łapie, no.